Co za Hellflyer? No ten co... O kurwa! Padłem, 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 na pewno padłem. Crasha dostałem. Ja pierdolę, piękna tibia. Miałem 1% do levela. Dobra, nie loguję już na to tibia. Tak, crasha dostałem. Piękna tibia.
Ten jak zaczął kurwa grać, nagle jak ma Knighta do eksetowania, nie?
Oh, I need help again.
Oh fuck, I can't pass.
No, I can't. Yeah, I died.
No, I was almost there.
I had exhaust, I think.
O, to jest zajebiste. Ile jeszcze trzeba kupić? 20 buki backpack. Kurwa mać! Skower, ja pierdoczę, ja jebie. Kupiłem różdżek, kurwa. <laughs> Ja pierdolę.
Pierdolę. Ta, to Tecek, no.
Ancient penis that just came.
What?
Or is it Leish? Leish bone. I don't know.
Copy the name of this icon.
Leish meaning.
Oh, the bleeding have a different icon.
Kurwa, Ava died. Or what?
Yep. Oh my god, but why you tap down?
10 seconds. 8, 9, kurwa, 9, what? 5 now. 3, 2, 1, 0. And he spawns now.
Yeah, I didn't get the Exor spot, so.
Miałem najlepszego spota, jaki mógł być.
Golden ingot.
Ale nic nie wygrałem.
Say no to drugs.
Say yes to beer. All get drunk and get naked on stream. Okay then. I turn the stream.
Ufek. Ufek 2K19, zobacz, co ty podpierdala. Jakbyś tam Ufek nie stał tej sekundy, to ten mob by się... Ale on by się cofnął do Lantera.
Mucha na ciebie.
Aha. LOL? No? To jest?
No wyjebał się.
Kurwa mać! Kurwa mać, na chuj to ja przychodzę, tu się wkurwiam tylko. Rosu, muszę przemyśleć to, co mi pisałeś na Facebooku, tam a propos tego.
Jazda. Nie mam go, nie mam mózgu.
Elo, wygrałem mózg Essasito. Sebastian jest najlepszym kurwa graczem na tym serwerze pierdolonym. Elo!
Random, to jest random.
Borowiki jebane. Setny druid was przebił. Essasito. Essasito.
A tu fire bomba yellow.
Fizykala 5 od ziemi.
A to dla Knighta.
A dalej marketu nie naprawili, nie?
Ale zmienili, że na VPS-ie się nie da mieć Arrowmakerów, co nie? Że nie da się klienta TB. Znaczy odpalasz klienta, ale nie da się na postać zalogować.
Ej, tu SDki wchodzą w niego.
Tak, ale macie bić avalanche.
Aha, żeby zabijać to gówno, dobra.
Idę na kobrę, spróbuję solo zrobić.
Sager, kiedy donate?
Kogo tyle leczy? Tera czy co?
Nie robię żadnych donate'ów.
No taki jest właśnie przyjaciel. No. O 495 ktoś padł!
LOL? Ja level wbiłem.
Ja wbiłem level.
Fajnie.
Kto padł?
Gruby.
Po co nauk?
Dobra,
bo kurwa many nie miałem.
Bij to, bij to.
Wam się tak wydaje, ale ja kurwa cały czas taki balans 1500 many.
Dobra, skończ pierdolić, kurwa, ten szabnął na 200 levelu, kurwa, daje radę wytrzymać, a ty nie.
Zrobię klipa tego.